Cześć, witajcie! Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o konserwacji podwozia i konserwacji profili zamkniętych. Konserwacji, która jest profilaktyką i to od niej zależy, jak Wasz samochód będzie wyglądał za pięć siedem lat. Pewnie nie jeden z Was ma problem bądź miał z wszędobylską korozją w swoim samochodzie. A że samochód ładnych kilka lat ma, silnik nadal ładnie pracuje, fajnie nam się nim jeździ. Szukamy warsztatu, który, no tak nam się przynajmniej wydaje, usunie problem korozji raz na długie lata. No ale rzeczywistość jest inna i w praktyce zupełnie inaczej to wygląda. Mija rok, dwa, no i co? I ruda znowu panoszy się na prawo i na lewo po naszym samochodzie. My oczywiście uważamy, że winny jest tylko jeden, oczywiście ten, kto to robił, to dolił. Później jak trochę ochłoniemy, robimy rachunek sumienia. Tak liczymy, ile już wrzuciliśmy w tą skarpetę bez dna, pieniążki przepadają. No i zapada decyzja o kupnie nowego samochodu. Wybieramy się do salonu, a tam pakiecik. M S, R S, felgi, skóra, komura. Nic nowego, tylko upiększać, bo przecież tego to nic nie weźmie, dwadzieścia lat gwarancji ma. Przyjeżdżamy na podwórko, wołamy sąsiada, no i fantazja wtedy się włącza. Sąsiad, zobacz, dwadzieścia lat mam spokój z korozją. Tego nic nie weźmie, ma gwarancji tyle. Niestety, kochani, ale w tym momencie muszę was zasmucić. Gwarantuję wam, że zanim zrobisz z sąsiadem i szwagrem flaszkę za twój nowy samochód, to ruda już się rozgląda po twoich niezagumowanych zgrzewach i elementach podwozia. No ale co ja wam będę mówił? Zobaczcie sami. Znajduje się właśnie pod najnowszym Jeepem Wranglerem w wersji Rubicon, który jeszcze nigdy nie był na ulicy i ma przebieg zaledwie dwudziestu kilometrów. Za chwilę na przebitkach zobaczycie, jak wygląda od spodu zupełnie nowiuśki samochód. I po obejrzeniu tego sami sobie odpowiecie na pytanie, czy warto konserwować nowe samochody.
Za sobą mam samochód, który ma zaledwie siedem lat. Jest nim Dodge Grand Caravan. Od sześciu lat jeździ po naszych drogach, nigdy nie miał zrobionej konserwacji. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. A właściwie on już nie wygląda, bo połowy tego samochodu już pod spodem i na nadkolach nie ma. Wiem, ktoś powie, że te samochody, te modele są szczególnie narażone na korozję. Ja odpowiem tak. Nasz warsztat specjalizuje się typowo w takich samochodach. Ściągamy samochody z Ameryki. Wszystkie zaraz po sprowadzeniu konserwujemy. Pierwsze mają już naprawdę ładnych kilka lat, dokładnie tyle co ten. I żaden samochód konserwowany nie wygląda tak od spodu, jak ten model, który zaraz Wam pokażę. Zobaczcie sami. Nadkola w tym samochodzie to już nie ma. Gdyby w te miejsca, w to nadkole została wstrzyknięta konserwacja, jestem przekonany na sto procent, że to by dzisiaj było zdrowiutkie i nie trzeba byłoby tego spawać. Teraz zobaczcie, jak ten samochód wygląda od spodu. Kupa rdzy. Jedna wielka kupa rdzy. Tutaj wszystko odpada płatami. Próg w tym miejscu. Nie chcę więcej stukać, bo, bo wypadnie. Listek progu rozwarstwiony. Już z tego nic nie ma. Jedna wielka korozja. Przejdziemy do tyłu. Tutaj tak samo. Teraz dla odmiany pokażę Wam, jak wygląda samochód kilkuletni, który miał od samego początku zrobione konserwację podwozia woskiem, a jest nim Mazda C X pięć. Warto tutaj też wspomnieć, że Mazda w poprzednich modelach, parę lat wstecz jak się cofniemy, miała potężny problem z korozją, szczególnie szczelinową, na łączeniach blach i zgrzewach. W tych miejscach te samochody były najbardziej narażone na korozję. Dodam jeszcze, że jest to samochód z wypożyczalni i uwierzcie mi, nikt go nie oszczędza. Jeździ w Polsce, za granicą, wiem, że był w Norwegii, w Szwecji.
Śnieg, błoto, lód, sól. Naprawdę zaraz zobaczycie, że ten samochód pod spodem nie ma ani grama rdzy. I zapewniam Was, gdyby ten samochód nie miał zrobionej konserwacji woskiem, na pewno by tak nie wyglądał i byłby pod spodem zwyczajnie rudy. Zobaczcie, jak ten samochód wygląda od spodu. Co prawda ktoś powie, że jest urąbany, bo jest czarny. Tak, faktycznie jest taki przydymiony, ponieważ kurz okleił się do wosku. Ale teraz zobaczcie z bliska. Normalnie te wahacze tylko są zawsze zaprószone. Takim czarnym badziewiem mówią to, na to podkład magazynowy. Zobaczcie tutaj. W takich miejscach jak tu najczęściej wdziera się korozja szczelinowa. Te zgrzewy są najbardziej narażone na korozję. No niestety, stety, niestety. Grupa Volkswagena nie odwala takich manewrów, że daje masę, a tutaj już tej masy nie ma. Normalnie profile w takich miejscach są całe i nie dostaje się tu woda, ale mimo tego, że fabryka tego nie zrobiła, jak zrobimy to woskiem, tutaj porządnie ten wosk nalejemy, nie będzie tu wyłazić nic. Widzicie, jaka gruba warstwa z tego wosku? Tutaj dokładnie widać, jak zdrapuję tą warstwę wosku i pod spodem wychodzi fabryczny podkład. Gdyby tego nie było, na sto procent w tych miejscach już by było rudo. Calutki samochód jest właśnie w taki sposób zabezpieczony. Tutaj widać również, jak gruba warstwa jest tego wosku i chroni tak naprawdę on przed uderzeniami małych kamieni, bo jest troszkę tego, daje to pewną elastyczną warstwę. Najlepsze właściwości tego są takie, że nie dopuszcza do takiego elementu woskowanego wody, soli i tego całego syfu, który mamy na drodze. Tutaj możemy sobie do, zobaczyć dokładnie, że ten wosk, który był położony, jest takiego zabarwienia. Tak zabezpieczony samochód naprawdę żyje nam długie lata. Powtórzymy taką konserwację po czterech pięciu latach i mija dziesięć lat i taki samochód nadal pod spodem jest zdrowy. Wielu mechaników wie, jak wyglądają samochody japońskie po dziesięciu latach. Z zewnątrz piękny, świecący, a pod spodem złomowisko, góra rdzy. Po prostu góra rdzy. Nic dodać, nic ująć. Ostatnie samochody, jakie chcę Wam pokazać w dzisiejszym odcinku, są te oto dwa Mitsubishi Lancery. Oba są z dwa tysiące trzynastego roku. Jeden miał zrobione konserwację woskiem po roku użytkowania, zaś drugi jeździ z fabrycznym zabezpieczeniem do dziś. Zaraz postawię jednego i drugiego na kanał i pokażę Wam tą kolosalną różnicę w wyglądzie płyty podłogowej i elementów zawieszenia.
Mam teraz na kanale czarnego Lancera. Najpierw sfilmuję lewą stronę, później prawą, na końcu prawy tył, lewy tył. Tą samą czynność powtórzymy z niebieskim Lancerem i porównamy sobie dokładnie, jak oba te samochody wyglądają dokładnie w tych samych miejscach. Tak wygląda prawa tylna podłużnica w czarnym Lancerze. Tutaj dokładnie możemy zauważyć, ile tego wosku tutaj jest nawalone. Powtórzę, to brązowe zabarwienie tutaj to jest bursztynowy wosk, który był użyty do profili wewnętrznych. Do profili zewnętrznych używa się jasno albo żółtawo zabarwionego wosku. Tutaj zobaczcie, ile tego wosku musi być narzucone, żeby tak samochód wyglądał po siedmiu latach. A tak wygląda lewy płat płyty podłogowej w czarnym Mitsubishi Lancerze. Prawy płat podłogi w czarnym Lancerze. Nade mną stoi niebieski Lancer. Pokażę Wam teraz dokładnie te same części płyty podłogowej co w czarnym i porównacie sobie, jak wygląda samochód siedmioletni bez konserwacji. Podłużnica lewy tył. Aż do belki tylnego zawieszenia. Nadal podłużnica prawy tył, tylko doświetlam. Podłużnica prawy tył. Lewy płat płyty podłogowej z mocowaniem wahacza. Prawy płat płyty podłogowej z mocowaniem wahacza. A zatem przejdźmy Do podsumowania. Mam nadzieję, że zestawienie samochodów, które Wam dzisiaj pokazałem, niekonserwowanych kontra konserwowanych, da Wam troszkę do myślenia i wzbudzi w Was świadomość, że konserwacja podwozia i profili zamkniętych to jest pierwsza rzecz, o którą musicie zadbać zaraz po zakupie nowego samochodu. Drodzy widzowie, czasy, w których to grupa niemieckich producentów samochodów narzucała na płytę podłogową kilka centymetrów polimeru i moczyła dosłownie cały spód wosku, się skończyły. Modele osiemdziesiąt, sto, pierwsze A trzy, A cztery to samochody sprzed dwóch lub trzech dekad, które do dziś wyglądają lepiej niż niejeden dwuletni Japończyk. Niestety dzisiaj ci sami producenci, żeby zachować pozory, przykrywają całą płytę podłogową szmatami, plastikiem, a wosku dają tyle, co przysłowiowy kot napłakał. Na pewno zastanawiacie się, a co z samochodami starszymi, takimi dziesięcio-piętnastoletnimi, które pod spodem mają już grubo? I tu niestety znowu muszę Was zasmucić. Na te samochody to jest już za późno. A robienie konserwacji za czterysta pięćset złotych i przykrywanie tego wszystkiego byle czym i byle byłoby czarne, to mówiąc wprost, przykrywanie śmierdzącej kupy. Wiem, na pewno też słyszeliście o cudownych neutralizatorach korozji. Ja o tych metodach powiem Wam tyle. Po piętnastu latach grzebania w rudej wierzę w te środki tak jak w cudowną kredkę do lakieru z Telemango i Świętego Mikołaja. Jedyną sensowną metodą usunięcia korozji konserwacji starszego samochodu jest rozebranie jego pod spodem do gołego, wypiaskowanie bądź wysodowanie. A i tak ta metoda nie daje stu procent pewności, ponieważ korozji szczelinowej tymi metodami też nie usuniemy. Największym problemem w konserwacji jest to, że przyjeżdżacie na nią zdecydowanie za późno. dziewięćdziesiąt procent klientów, którzy odwiedzają nasz warsztat, zawsze mówi to samo. Wie pan, mi tam powychodziło na podwoziu, ja bym chciał to zakonserwować. Gdyby taka usługa została zrobiona w porę, to kosztowałaby tyle, co dwudniowy wypad za miasto, a zdziwienie nasze na corocznym przeglądzie byłoby o wiele mniejsze. To tyle, co chciałem Wam powiedzieć o konserwacji. Żegnam się już z Wami dzisiaj powoli, a Wy nie zapominajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, konserwacji własnego samochodu, no i oczywiście kciuk w górę. Do zobaczenia, cześć!